W dzisiejszym Gminnym Fleszu relacja z dziewiątego Ogólnopolskiego Biegu imienia Braci Mikrutów oraz pierwszego Roller Cup Koronowo, a także zapowiedzi zbliżających się wydarzeń. Zachęcamy do oglądania. Dwie sportowe imprezy odbyły się dwudziestego ósmego kwietnia w Koronowie. Dziewiąty Ogólnopolski Bieg Uliczny imienia Braci Mikrutów oraz pierwszy Roller Cup Koronowo. Prawie sześćdziesięcioro dzieci wraz z rodzicami wzięło udział w biegu rodzinnym. W biegach dziecięcych wystartowało łącznie prawie sto osób. Na starcie biegu głównego stanęły sto dwadzieścia trzy osoby. Najszybciej do mety dotarli pan Paweł Moskala, a wśród kobiet pani Patrycja Paczkowska. W biegu niepełnosprawnych udział wzięli pan Józef Szczeblewski, ambasador biegu, oraz pan Tomasz Przybysz. W pierwszym Roller Cup Koronowo na sześć kilometrów udział wzięło sześćdziesiąt osób. Szczegółowe informacje, relacja, zdjęcia, wyniki znajdują się na stronie internetowej w w w kropka koronowo kropka p l. Organizatorzy dziękują wszystkim uczestnikom, sponsorom, wolontariuszom, służbom porządkowym za wsparcie imprezy. Dziękujemy, że byliście z nami.
Serdeczne pozdrowienia dla mieszkańców Koronowa i okolic za doping na trasie. Jestem bardzo szczęśliwy, że tu przyjechałem. Dwa lata temu tutaj właśnie jak biegłem z Koszalina do Ustrzyk Dolnych, można powiedzieć, że uratowano mi życie. Po prostu byłem tak odwodniony, że nie było sił i właśnie panowie z ratusza postarali się, ściągnęli lekarkę i po prostu y, pomogła mi, żeby, żeby dzisiaj tutaj z powrotem y, pokazać się i sobie obiecałem, że jak poz-, y, pozwoli mi zdrowie, to przyjadę tutaj w ramach tej wdzięczności i przebiegnę ten bieg Braci Mikrutów. Także bardzo serdecznie dziękuję właśnie panu Maćkowi, dyrektorowi tego biegu, tak jak i również chciałbym podziękować panu Łukaszowi, który jest właścicielem ośrodka Polonez, za miłe i takie no, rodzinne przyjęcie mojej skromnej osoby. I również zachęcam ludzi do, do tego, że ja mam sześćdziesiąt trzy lata i no, biegam, mimo to, że nie mam nogi, uważam, że nadar-, nadmiar biegania może zaszkodzić, ale to umiarkowane takie bieganie na pewno pomaga. Kwestia, żeby się nie podpalać i nie robić z amatora szy-, za szybko zawodowca. Dziękuję.